Halo moi drodzy patroni, witam Was w czterdziestym czwartym odcinku naszego podcastu Przydatne idiomy, zwroty i powiedzonka, a dzisiaj będziemy mówić o rzucaniu okiem. Chodzi o zwrot Kannst du einen Blick darauf werfen? Ehm, czyli właśnie o rzucaniu okiem, czy możesz rzucić na to okiem? No bo załóżmy, że zacząłeś na przykład nową pracę, napisałeś maila do klienta, no i chcesz, żeby twoja koleżanka na przykład rzuciła na tego maila okiem i sprawdziła, czy nie, nie pominąłeś jakiejś ważnej informacji. W języku niemieckim również możemy rzucić na coś okiem. I weźmy przykład. Hallo Anna, könntest du bitte einen Blick auf meine E-Mail werfen? Ich bin nicht sicher, ob ich alle wichtigen Informationen erwähnt habe. Cześć Anna, mogłabyś proszę rzucić okiem na mojego maila? Nie jestem pewien, czy wspomniałem o wszystkich ważnych informacjach. Hallo Anna, cześć Anna. Könntest du bitte einen Blick auf meine E-Mail werfen? Mogłabyś proszę rzucić okiem na mojego maila? Ich bin nicht sicher, nie jestem pewien, ob ich alle wichtigen Informationen erwähnt habe. Czy wspomniałem o wszystkich ważnych informacjach? Ich bin nicht sicher, ob ich alle wichtigen Informationen erwähnt habe. Nie jestem pewien, czy wspomniałem o wszystkich ważnych informacjach. Ja, także kannst du bitte mal einen Blick darauf werfen? No to w-, wtedy mamy, czy możesz rzucić na to okiem. Könntest du bitte einen Blick darauf werfen? To byłoby, czy mógłbyś, czy mogłabyś rzucić na to okiem. Ja, no i na dzisiaj to taki krótki zwrot, bardzo przydatny. Czasami potrzebujemy czyjejś pomocy, żeby ktoś rzucił okiem, może myśmy czegoś nie dopatrzyli. Wiecie, jak to jest. Ja, danke schön. Pamiętajcie, że wszystkie materiały dotyczące podcastu możecie pobrać z mojego profilu na Patronite w dziale posty. A jeszcze taka ciekawa informacja. dwudziestego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku ma się ukazać moja książka, którą napisałem na bazie naszego podcastu Przydatne idiomy, zwroty i powiedzonka. Więc, y, będziecie mogli wszystkie te rzeczy też, y, mieć w jednym miejscu, w jednej książce i wszystkie te dialogi sobie poczytać, poanalizować i będzie również coś przyjemnego dla oka, ponieważ jak wiecie, do każdego zwrotu jest również obrazek. Dankeschön i do następnego razu. Tschüss, bis dann.